Jego serce na każdy dzień. Ewangelię trzeba kochać, trzeba ciągle ją odczytywać, by ducha Ewangelii, a tym samym i Jezusa wprowadzać w swoje życie, a wtedy stanie się ono jasne i święte. Jezu, niech Ewangelia Twoja stanie się dla mnie drogowskazem, wiernym przyjacielem każdego dnia, światłością rozpraszającą mroki zwątpienia, smutku, pokus i śmierci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.